O matko!
Zobacz, co dla ciebie mamy.
Bogato zdobione góry, satynowe spódnice, a tutaj trochę błysku też w spódnicy.
To jest dokładnie taka, jaką opisywałam, żebym chciała. Ja już nie muszę jej mierzyć, ja już wiem, że to jest ta. O Boże! O Jezus! Miałam nie płakać. To jest dokładnie taka, jaką chciałam. Cudo.
Cieszę się.
Dziękuję. Jestem w takim szoku, że w ogóle nie dociera do mnie, że ta suknia jest, <laughs> że taka istnieje. Mogę już iść teraz do kościoła.
No, no, no.
Czyli to jest to, co Ewa chciała.
To już jest mistrzostwo świata.
To jest ten miks, to jest to połączenie.
To jest miks, tak.
Tak. No słuchacie naszych tutaj rad, widzę.
Ja.
No,
Zatkało mnie trochę.
Coś tam słuchamy.
dzięki, dzięki.
Zatkało mnie trochę.
Wow.
Welon z koronką.
Zatkało.
Góra jest przepiękna, dół satynowy, tak jak chciałaś.
I dodatki w tym welonie też robią robotę. Takie błyszczące, super.
Widzę, że to jest spełnienie jej marzeń.
To jest to.
Przestań, bo ja też będę płakać.
Zawsze się śmiałam ze wszystkich dziewczyn, które w telewizji płaczą przy wyborze sukni. To jest głupie, to jest tylko ubranie.
Dopóki się tego nie przeżyje, to właśnie tak się myśli.
Cofam wszystko, co mówiłam wcześniej.
Czas, żebym zadał to najważniejsze pytanie.
I jeszcze chwileczkę.
Jeszcze chwileczkę.
Jeszcze ja chcę zadać pytanie. Czy w tej sukience poprowadzisz mnie do ołtarza?
Przestań, proszę.
Wiem, że Wiesiek bardzo chciałby poprowadzić mnie do ołtarza. On stara się zastąpić mi tatę, stara się być najlepszym tatą. I wiem, że dla ojca największym zaszczytem jest poprowadzenie córki do ołtarza.
Oczywiście.
Się też zapłakać.
Dziękuję. Będę dumny, że ją poprowadzę.
To teraz mogę odpowiedzieć.
Ja się wzruszyłem tak samo jak Wiesiek. Jak to ja miałbym cię prowadzić do tego ołtarza?
O Boże.